Jedziemy przez typowe balijskie wioski z indywidualnymi, przydomowymi, małymi świątyniami i większymi, wspólnymi świątyniami, co w rezultacie wygląda z autokaru jak nieprzerwany ciąg zabudowań świątynnych ciągnących się kilometrami. Zabudowania domowe są jakby mniej ważne i droga do i od nich prowadzi zawsze przez świątynię. Najpopularniejszym na Bali nurtem religijnym jest siwaizm. Jego główne bóstwo Siwa, dzięki swojej dwoistej naturze, niszczyciela i stwórcy, najlepiej wpisuje się w balijską dualistyczną wizję świata. Mieszkańcy wyspy czczą również pozostałych głównych bogów hinduizmu, stworzyciela Brahmę oraz utrzymującego ład we wszechświecie Wisznu. Balijczycy czczą również inne bóstwa, np. bogów urodzaju, bogów żywiołów, a także zmarłych przodków, którzy mają boski status. Wioski oddzielają tarasowe, ryżowe poletka z soczystą zielenią, wspomaganą przez wielką ilość bananowców rosnących na obrzeżach tarasów i pól. Gdyby nie świadomość, że te piękne obrazki związane są nierozerwalnie z ciężką fizyczną pracą mieszkańców, to można by było powiedzieć, że ludzie ci żyją w raju.
Proszę Państwa, jesteśmy już w Kintamani, które jest położone przy jeziorze Batur. Zwróćcie uwagę, po prawej stronie jest wulkan o tej samej nazwie, Batur, i po prawej dalej jest jezioro Batur. Te takie ciemne plamy to jest lawa z jeziora, która wypłynęła. Wulkan jest uważany w dalszym ciągu za wulkan aktywny. 24 razy wybuchał w ciągu okresu od 1800 roku. Jezioro Batur jest największym jeziorem na Bali, jest zbiornikiem, który zabezpiecza w wodę spory obszar Bali, w świeżą wodę pitną, a także jest wykorzystywany przez rolników do nawadniania upraw. Wokół jeziora widzicie Państwo takie malutkie wioseczki są rozlokowane. Mieszka wokół jeziora na całym tym terenie około 15 tysięcy ludzi, którzy w większości zajmują się obsługą ruchu turystycznego, rolnictwem i Hotelarstwem. Proszę Państwa, jeszcze ciekawostka jest taka, że te wioseczki, które są rozlokowane wokół jeziora, jest ich dokładnie 6 przy samym brzegu. To są wioski, które zachowały całkowicie tradycyjny i odrębny troszkę od balijskiego charakter i zwyczaje. Mimo tego, że są to również hinduiści, oni troszeczkę inaczej, trochę inne mają zwyczaje, inaczej ich życie biegnie. Zaproponować im przeprowadzkę na jakiś inny teren, oni zawsze jednak odmawiają, nie są zainteresowani. To jest ich miejsce, oni tutaj chcą żyć i pozostać.
Jesteśmy na północy wyspy Bali w wiosce Kintamani, z której rusza większość trekkingów na stratowulkan Batur. Nie wybieramy się do jego krateru, natomiast zjemy tu lunch, a potem popatrzymy na okolice, bo restauracja ma wprost wymarzony do tego celu taras widokowy. Przed nami podnóże, czyli kaldera stratowulkanu Batur z wyróżniającym się ciemnym pasem zastygłej lawy z ostatniej erupcji z 1968 roku oraz wioski, które przezornie schroniły się na wzgórzach lub po drugiej stronie jeziora Batur, by nie dotarła do nich gorąca lawa.
Kaldera wulkanu Batur o wymiarach 10 na 13,5 km według geologów została uformowana podczas erupcji, która miała miejsce około 29 300 lat temu. Największe jezioro wyspy Bali, Batur, zajmuje część tej kaldery i dostarcza 6 okolicznym wioskom ryb i wody do picia i nawadniania pól. Mieszkańcy wiosek w większości uprawiają ziemię, nawet w pobliżu widziałem plantację mandarynek, choć coraz częściej korzystają z możliwości zarobkowania przy obsłudze turystów. Stratowulkan Batur wznosi się na wysokość 1717 metrów nad poziom morza. Z tarasu widokowego restauracji przenosimy się do pobliskiego stoiska z owocami. Zobaczymy, jakie owoce się tu uprawia i zaopatrzymy się w miejscowe witaminki na dalszą naszą drogę. Mijamy niskopienną plantację mandarynek i stajemy przed wyborem.
To jest smoczy owoc.
A smoczy owoc jest pyszny.
Nie, to jako dodatek.
Chyba, że takie ogromne.
Smoczego owocu używa się jako dodatek do różnego rodzaju soków.
Tak, ale
Sam w sobie jest bezpłciowy.
Ale ja lubię. Jadłam w Tajlandii dojrzałe. Musi być bardzo dojrzały.
Tak?
To w lewo od rambutana to jak się nazywa?
Od rambutana w lewo papaja.
Nie, ale w prawo.
W prawo, no to w prawo to są mangostyny.
Ale to... Ale przecież tam są jeszcze większe.
Tak? Zjeść na miejscu to ok, jak zabrać ze sobą, to zostajecie.
Wybieramy, kupujemy, zabieramy ze sobą i jedziemy do świątyni Tirtha Empul.
Większość Indonezji jest biedna. To są małe wysepki, którym nic by nie dawała niepodległość, ale taka wyspa jak Gwinea, która już de facto podzieliła się na dwie części, na Papuę Nową Gwineę i Papuę Indonezyjską, czyli ten wschodni, zachodni Iran.
Oczywiście chciałyby mieć niepodległość, oni mają ropę, oni mają gaz, oni mają diamenty, oni mają dużo innych rzeczy, oni by w stanie byli się utrzymać. Zapytałem przewodnika, jak to jest akurat z Bali. Bali mogłaby być totalnie niezależną wyspą dzięki turystyce. Ale on mówi, że dopóki muzułmanie z Jawy i z reszty Indonezji nie będą chcieli im zabrać tego, co dla nich jest najważniejsze, czyli ich wiary, ich zwyczajów, ich stylu życia, to nikomu to tutaj nie przeszkadza i nikt nawet nie myśli o tym, żeby się od Indonezji odrywać. No i dla nich jest najważniejsze, panowie pewnie zauważyli, przeszukując jakieś tam internetowe rzeczy, że tutaj jest zablokowany dostęp do stron dla dorosłych. O, widzę, że nikt nie oponuje, znaczy, że wszyscy sprawdzili. To Balijczyków najbardziej boli, bo oni nie są tak pruderyjni jak muzułmanie i oni mówią, dlaczego zabraniacie nam tego, co u nas jest po prostu dozwolone. Oto jest walka w indonezyjskim parlamencie, że na Bali oni by chcieli mieć to wszystko odblokowane, a poza tym nie ma żadnych takich problemów, które by rzutowały na zależność pomiędzy tymi wszystkimi narodami. Tak jak wspomniałem, większość tych wysepek to jest malutkie albo całkowicie pozbawione bogactw naturalnych. Ludzie, którzy żyją swoim rytmem od setek lat i jeśli nikt im nie będzie w tym przeszkadzał, to dla nich jest bez znaczenia, czy ten kraj nazywa się Indonezja, Malezja, czy jakkolwiek inaczej.
Mniej więcej w połowie drogi od wulkanu i jeziora Batur, skąd wyjechaliśmy po lunchu, a Ubud, znajduje się wieś Tampaksiring, a obok niej świątynia Tirtha Empul.